Tutaj córka 4108 sobie leży. Czy nie tam, tylko tu. Nie wiem, czy widać ją dobrze. Ale o, tutaj sobie leży. Krówka. Podobna? Jak myślicie? Podobna do matki? Chmury dzisiaj. To jak, podobna czy nie? Piszcie w komentarzach. No i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Cześć! Stój, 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 malutko. Powolutku. Hej! Hej! No! Już, grzecznie. Informacja jest taka, że jeżeli dacie królikowi jakiś patyk, to to naostrzy mu zęby. Bo królik gryząc ten patyk, ostrzy sobie zęby. Także przypominam, to jest ten czas. Zasubskrybujcie kanał. Cześć!